Witaj w wakacyjnym cyklu Krzyk Horror Podcast. Dziś przy tym ognisku zastanowimy się nad pytaniem, które zadaje sobie każdy twórca. Skąd przychodzi inspiracja? I czy zawsze chcemy wiedzieć, co żąda w zamian? Czy zostaniesz ze mną, żeby poznać szokującą prawdę o cenie talentu? Jeśli tak, to polub ten film, obserwuj Krzyk Horror Podcast i podziel się linkiem do tego nagrania z kimś, kogo znasz, a sam cierpi na brak inspiracji. Niektóre pomysły są warte każdej ceny, ale inne kosztują więcej niż możesz sobie wyobrazić. Każdy artysta ma swoją muzę, tę iskrę, głos w głowie, który podpowiada, jaki kolor położyć, jakiego słowa użyć, to dar. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd on pochodzi i czego żąda w zamian? To historia o Adamie, który był malarzem i znalazł swoją muzę, a może to ona znalazła jego? Wyobraź sobie artystę w starym miejskim studio. Wszędzie unosi się zapach terpentyny i porażki. Na podłodze leżą zmięte płótna i puste butelki. A pośrodku tego bałaganu stoi on, Adam, młody, kiedyś obiecujący. Teraz patrzy na puste białe płótno z taką nienawiścią, jakby patrzył na swojego największego wroga. Pustka na płótnie była tylko odbiciem pustki w jego głowie i duszy. Blokada, ściana, po prostu koniec. Jego agent, człowiek o głosie gładkim jak świeżo wylany beton, zadzwonił tego dnia. Adam, powiedział z udawaną troską, prawdziwa sztuka wymaga ofiary, wiesz o tym, ale uważaj, żebyś w tej ofierze nie poświęcił samego siebie. Adam, słysząc te słowa, rzucił słuchawką. Co ten głupi człowiek w garniturze mógł wiedzieć o sztuce? O ofierze? Adam postanowił uciec. Wynajął stary drewniany dom nad jeziorem, daleko od miasta, od telefonów i wszystkich oczekiwań. Myślał, że cisza i natura go uleczą, że w ten sposób odnajdzie w tej lokalizacji to, co stracił. Spakował swoje farby, pędzle, sztalugi i pojechał. Pierwsze dni były puste. Tak samo puste jak jego płótna. Adam stawiał sztalugę nad brzegiem jeziora, próbował malować zachód słońca, las czy wodę. Ale jego ręka nie chciała go słuchać. Każde pociągnięcie pędzla było kłamstwem. Każdy obraz lądował w kominku, a frustracja rosła. Pewnej nocy, po kolejnym dniu porażki, w przypływie wściekłości, chlapnął farbą na płótno. Kilka bezładnych, gniewnych smug. Zostawił to tak. Nie miał siły nawet tego spalić. Poszedł spać. Pijany rozpaczą. I nie tylko. Rano, kiedy wszedł do pokoju, stanął jak wryty.
Obraz na sztaludze był inny. Jego gniewne smugi wciąż tam były, ale ktoś albo coś dodało kilka nowych. Zaledwie parę pociągnięć pędzla, ale te kilka linii zmieniało dosłownie wszystko. Chaos nabrał sensu. W bezładnej plamie pojawił się zarys twarzy, wykrzywionej w bólu i ekstazie. Obraz był niepokojący, ale też genialny. Jego pierwsza myśl: zaczął lunatykować. Musiał wstać w nocy i sam to zrobić. To jedyne racjonalne wytłumaczenie. Ale nic z tego nie pamiętał, a styl tych kilku pociągnięć był mu bardzo obcy. Lepszy, bardziej pewny. Adam chodził po domu, sprawdzając drzwi i okna. Wszystko było zamknięte. Był sam, a jednak nie do końca. Czuł dziwną mieszankę strachu i podniecenia, które niemal zapomniał, jak smakuje. Mężczyzna postanowił to sprawdzić. Tej nocy nie poszedł spać. Zaczął malować nowy obraz, kreśląc tylko podstawowe kształty. Później ustawił w rogu pokoju małą kamerkę, skierowaną na płótno, i wyszedł do drugiego pokoju, siadając w ciemności z butelką whisky. Czekał. Nic się nie działo przez wiele godzin. Już miał się poddać, uznać to za wytwór zmęczonego umysłu. Kiedy w końcu to usłyszał. Cichy szelest w pokoju z płótnem, jakby ktoś przesuwał pędzlem po palecie. Potem ciche, rytmiczne skrobanie. Następnego ranka z bijącym sercem wszedł do pokoju. Obraz był skończony i był arcydziełem. Pełen detali, o których nawet nie pomyślał. Adam przewinął nagranie z kamery i zamarł. Na filmie nie było nikogo. Widział tylko, jak pędzle same unoszą się z pojemnika, zanurzają w farbie i malują. Jak niewidzialna ręka tworzy nowe dzieło. Jego strach walczył z euforią, ale euforia wygrała. Znalazł swoją muzę, niewidzialnego lokatora, współpracownika. Zaczęli wspólnie tworzyć. Adam malował w dzień, tworząc fundamenty, a nocą jego cichy partner kończył dzieło. Obrazy powstawały jeden po drugim, każdy lepszy od poprzedniego. Adam czuł, jak wraca do niego życie. Wysłał zdjęcia nowych prac do swojego agenta. Telefon zadzwonił niemal natychmiast. Agent był w szoku. To jest genialne! Wracasz do gry! W ciągu tygodnia Adam sprzedał pierwszy z nowych obrazów za astronomiczną sumę. Znów miał pieniądze, wróciła sława, poczucie wartości. Stał na tarasie swojego domu nad jeziorem, patrząc na wodę i czuł, że ma wszystko. To było jego zwycięstwo. Ale ono było fałszywe, bo nie zrozumiał jeszcze ceny, jaką przyjdzie mu zapłacić. Zaprzedał coś więcej niż tylko swoje obrazy. Jego niewidzialna muza stawała się coraz bardziej zaborcza.
Adam budził się rano, potwornie zmęczony, jakby nie spał całą noc. Na dłoniach miał plamy farby, chociaż nie pamiętał, żeby akurat malował. Czasem tracił całe godziny życia, siedząc przed sztalugą w dziwnym transie. Stracił na wadze, pod jego oczami zaś pojawiały się ciemne kręgi, a obrazy stawały się inne, mroczniejsze, piękne, ale i przerażające, pełne zdeformowanych, cierpiących postaci, które zdawały się patrzeć na niego z płótna. Jego agent był zachwycony. Nowy, mroczny okres w twojej twórczości. Rynek to pokocha. Ale Adam czuł, że traci kontrolę, że to nie są już jego obrazy, że to on stał się narzędziem, pędzlem w niewidzialnej dłoni. Pewnego ranka obudził się z krzykiem. Śniło mu się, że maluje, ale zamiast farbą malował własną krwią. Wstał i poszedł do pracowni. Na sztaludze stał nowy obraz. Był to autoportret. Patrzył na niego i czuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Postać na płótnie była nim, ale nie do końca. Była wychudzonym, wysuszonym wrakiem człowieka. Skóra jak pergamin, naciągnięty na kości. Oczy puste, wypalone. A za nim w cieniu stał niewyraźny kształt. Mroczna, wysoka sylwetka, która zdawała się obejmować go ramionami, wysysając z niego życie. Adam podbiegł do lustra i krzyknął. Wyglądał dokładnie tak, jak na obrazie. Jego muza nie tylko malowała za niego, malowała nim. Karmiła się jego energią, talentem i duszą. Adam wpadł w rozpacz. Zrozumiał słowa agenta. Poświęcił samego siebie. Pobiegł na strych i zaczął grzebać w starych pudłach. Znalazł swoje pierwsze nieudolne szkice z czasów studiów. Były niedoskonałe, pełne błędów, ale były jego. Czuł w nich swoją pasję, walkę. Tęsknił za tym. Tęsknił za byciem po prostu sobą, zwykłym malarzem, a nie naczyniem. Mężczyzna musiał wybrać. Zostać genialnym artystą, który umrze, gdy tylko jego muza wyssie go do cna, czy zniszczyć ten dar i wrócić do bycia nikim. W jego oczach pojawiła się determinacja. Już wiedział, co musi zrobić. Nie mógł zniszczyć istoty, ale mógł zniszczyć to, co ją tu trzymało. Jej pożywienie, czyli dzieła. Adam zaczął znosić obrazy z pracowni. Wszystkie te genialne, mroczne płótna. Ustawił je w wielki stos na środku salonu. W domu zerwał się wiatr, chociaż na zewnątrz było bezwietrznie. Słyszał wściekły, syczący szept w swojej głowie. Nie, to moje, moje! Adam tego nie słuchał. Chwycił kanister z terpentyną i oblał cały stos. A potem wziął puste płótno. Ostatnie. Postawił je na sztaludze. Zanurzył pędzel w czerwonej farbie i zaczął malować.
To nie był krajobraz ani portret. Malował proste, potężne płomienie. Wokół niego szalała paranormalna burza. Przedmioty latały w powietrzu, szyby pękały, ale on malował dalej, wkładając w to całą swoją energię, swoją rozpacz, ale też nadzieję. Kiedy skończył, obraz ognia na płótnie wydawał się niemal żywy. Adam wziął zapalniczkę i podpalił prawdziwy stos. Ogień buchnął z potworną siłą, ale nie spalił domu. Palił tylko obrazy. Płomienie zdawały się mieć nienaturalny czarny kolor, a z ich środka dobiegał przeraźliwy, pełen bólu krzyk, który po chwili ucichł. Kiedy ogień zgasł, w pokoju unosił się tylko dym i smród spalenizny. Wszystkie jego arcydzieła były kupką popiołu. Adam stał pośrodku tego zniszczenia. Był wyczerpany, ale czuł ulgę. Podszedł do osmolonej ściany. Wziął kawałek węgla drzewnego z kominka i na ścianie narysował prostą, krzywą linię. Uśmiechnął się. To był najpiękniejszy obraz, jaki kiedykolwiek stworzył. Był wolny. Uważaj więc, gdy następnym razem będziesz szukał inspiracji. Historia Adama pokazuje, że czasem muza, która szepcze ci do ucha, nie chce, żebyś tworzył. Chce tworzyć za pomocą ciebie.